Przetłumaczone i nagłośnione przez autora kanału mr.mzp.pl przy użyciu sztucznej inteligencji.
Welcome
Witajcie widzowie i gracze Majestic Roleplay.
to
Święta mogą być już za nami, ale podtrzymujemy ducha zimowej zabawy. Od jutra wszystkie serwery będą oferować zupełnie nowe wydarzenie, zimową baśń. Jeśli jesteś tu nowy, witaj w niesamowitej przygodzie.
Adventure, the
Wydarzenie zimowe na Majestic RP oferuje 14 dni czystej, świątecznej radości.
of joy throughout
Podczas wydarzenia napotkasz wyjątkowe zadania, tajemnicze postacie i nagrody, które są dostępne tylko w tym magicznym czasie.
characters and time. The
Wydarzenie rozpoczyna się w mroźnym North Yankton, ozdobionym jasnymi światłami i wyjątkowymi tematycznymi dekoracjami.
decorations you'll meet will
Spotkasz tajemniczego nieznajomego, który wprowadzi cię do wydarzenia, sprawdzi twoje umiejętności w bitwach na arenie. Poszukasz fragmentów listu świętego Mikołaja lub odkryjesz magiczne zaspy śnieżne.
a new arena
Do areny dodano nowy tryb, obok trzech powracających trybów zimowych i zaktualizowanych formatów. Gracze mogą teraz przekształcić się w bałwany lub użyć super skoków w trybie Gift on Wheels, aby zebrać wszystkie fragmenty listu świętego Mikołaja, wykonywać zadania z menu F2 i mieć oko na swoje otoczenie.
wheel complete
Fragmenty mogą być ukryte wszędzie.
once you uncover
Gdy zbierzesz je wszystkie, odkryjesz sekret zaginionej wiadomości. Magia jest wszędzie.
magic if you forget
Jeśli zauważysz zaspy śnieżne, nie zapomnij wykopać ich łopatą.
the
Zadania z zimowej baśni będą odblokowywane stopniowo, oferując wiele ekscytujących codziennych aktywności.
naturally track
Śledź swoje postępy w menu F2.
high
Zabawa w chowanego, gra, w której niektórzy gracze stają się myśliwymi, a inni zamieniają się w przedmioty, które muszą się ukrywać i pozostać niezauważone.
in
Instynkt. Zmień zaczarowane króliki Grincha z powrotem w elfy, używając instynktu i głośnego szczekania.
bark
Warm Spot. Pomóż odholować pojazdy z zaśnieżonego North Yankton do garażu, zanim uderzy zamieć.
rod this is take
Czy to bezpieczne? Przejmij kontrolę nad magicznymi saniami świętego Mikołaja, dostarcz prezenty i uratuj czyjeś święta.
deliver holiday away find
Precz z emocjami. Znajdź zbiegłe elfy i przywróć im nastrój za pomocą specjalnych animacji.
nations mastery create
Dopasuj 3. Twórz linię świątecznych przysmaków, zabawek i innych ukrytych przedmiotów, aby zdobywać punkty.
hidden points member cards all
Dopasuj parę. Zapamiętaj pozycję wszystkich kart, aby znaleźć pasujące pary. Wszystkie szczegóły dotyczące wydarzenia Winter Fairy Tale można znaleźć w naszych mediach społecznościowych.
event. If you're the promo
Jeśli planujesz dołączyć do gry, użyj kodu promocyjnego START podczas rejestracji lub kliknij link w opisie filmu, aby otrzymać 50 tysięcy waluty w grze i Majestic Premium na 7 dni, co zapewni płynny start.
to get ensuring a smooth start. See you.
Do zobaczenia wkrótce na zaśnieżonych serwerach Majestic Roleplay.